Dzień dobry, witajcie, a dzisiaj niedzielne ględzenie. Ględzenie o czym? Ha. No jakby to wam powiedzieć? Muszę was zmartwić. Znowu o samochodach elektrycznych. Dlaczego? No dlatego, że wiele się dzieje, jeśli chodzi o rynek, o to, że producenci poszczególni, którzy mieli w miarę szybko przechodzić na e, motoryzację zeroemisyjną, no czyli sprzedawać tylko i wyłącznie auta elektryczne, powoli zaczynają, to już o tym mówiłem zresztą, powoli zaczynają e, wyciągać wnioski i dochodzić do wniosku, że no w sumie okej, elektryki to przyszłość, nie wszyscy są jeszcze na to gotowi, nie wszyscy kierowcy się do tego przekonali, musimy im zaoferować coś, co sprawi, że nie uciekną do konkurencji, na przykład chińskiej. Bo teraz uwaga. Nowy Mercedes C L A wchodzi na rynek, miała, miał być koniec A-klasy, nowe C L A tylko i wyłącznie elektryczne, koniec A-klasy, no bo już nie przystoi, mamy tylko, będziemy mieć tylko małego elektryka, całą resztę sobie odpuścimy. No i właśnie niespodzianka. Nagle się okazuje, że nie, jednak zostawimy A-klasę jeszcze przez parę lat, bo skoro ludzie chcą kupować to auto, no to dajmy im szansę wyboru. I w kilku innych markach też to się dzieje. Kolejną marką premium, która zorientowała się, że na przykład e, zastąpienie Macana tylko i wyłącznie wersją elektryczną, no nie było najrozsądniejszym wyborem. Nagle się okazało, że rok po debiucie elektrycznego Macana, no wyniki marki Porsche troszkę siadły, a nawet bardzo. Więc już jest zapowiedź, że tak, wróci, wróci spalinowy Macan, może pod inną nazwą, ale tak. Ale okej, marki to jedno, a ustawodawstwo to drugie. Bo teraz niespodzianka. I tu zaczyna się dopiero robić wesoło. Bo producenci mm, nakłaniają, no w przypadku Europy, Komisję Europejską, czy jak się tamkolwiek to, zwa, to zwie, do tego, żeby jednak komisja zrezygnowała z zakazu produkcji samochodów elektrycznych od pewnego roku, no bo położy to, położy to cały rynek, cały rynek motoryzacyjny, wprowadzi zamieszanie u producentów, którzy będą musieli ograniczać produkcję, zamykać fabryki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Unia mówi, no dobra, zastanowimy się, zastanowimy, może tak, może nie, nie mamy zielonego pojęcia, może przedłużymy, może nie przedłużymy. I nagle niespodzianka, to bam, wchodzi cały na biało projekt.
Projekt, na razie jeszcze projekt, który jest podobno w fazach dyskusji, który robi coś dziwnego. Robi bardzo dziwną rzecz, uwaga. E, jaki procent samochodów sprzedaje się do klientów indywidualnych, jaki procent kupują klienci flotowi? Nie jest tajemnicą, że nie tylko w Polsce, ale w całej Europie klienci flotowi to jest większość sprzedaży nowych samochodów. No i teraz niespodzianka. Projekt zakłada, że tak w okolicach dwa tysiące trzydziestego roku klienci flotowi nie będą mogli już na przykład swojej floty zasilić pojazdami spalinowymi. Jeśli będą zmieniać flotę, to będą mieli obowiązek, podkreślam, obowiązek kupienia samochodu spalinowego. Wróć, elektrycznego. Spalinowy zostanie tylko i wyłącznie dla klienta indywidualnego. Flota tylko i wyłącznie elektryki. W sumie zakazu nie ma. Ale z drugiej strony, jeśli spojrzymy na to, że tak pewnie sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, może osiemdziesiąt, a może i dziewięćdziesiąt procent, dobra, może przesadzam, no ale ponad połowa, zdecydowanie ponad połowa, grubo ponad połowa sprzedaży nowych samochodów, to są zakupy flotowe, to nagle się okaże, że okej, no producenci liczą na to, że nie będzie przymusu do produkcji tylko i wyłącznie silników, e, samochodów elektrycznych, ale nagle niespodzianka, może i przymusu nie ma. Ale ci klienci, którzy od Was kupują najwięcej samochodów, mają już ten przymus i muszą kupić do swojej floty auta elektryczne, bo innych nie mogą. Dziękuję bardzo. Tada, kurtyna opadła. Nie ma obowią- nie ma zakazu, ale w sumie to on jest. No bo jak teraz zbilansować tą produkcję, jak ustawić produkcję, żeby to wszystko się spinało? To pierwsza rzecz. Druga rzecz, uwaga. Prowadzisz jednoosobową działalność, małą firmę, wielką firmę, nieważne, masz flotę. W Polsce też dzieją się różne dziwne rzeczy. I teraz uwaga, niespodzianka. Masz flotę. Prowadzisz jednoosobową firmę, oczywiście, tak. Potrzebujesz samochodu do działalności, chcesz kupić auto. No w tym roku nam odpisy amortyzacyjne, takie limity są jeszcze całkiem rozsądne. Ale uwaga, u nas też coś się zmienia. Też, też wszyscy chcą zachęcić, wszyscy, przepraszam, rządzący. Rządzący chcą zachęcić do tego, żeby samochodów czystszych, czystszych, tak, jadę po szutrówce, sucho było, strasznie wszystko wywiało, e, samochodów czystszych było więcej. Co zrobić? Jak zmusić klientów, żeby tych samochodów czystszych było więcej? No, w Polsce tak samo jak w całej Europie. Większość sprzedaży nowych samochodów to są samochody, to są zakupy flotowe. No to jak zmusić? Flotowe, flotowe w tym jednoosobowej działalności gospodarczej. E, jak zmusić klienta do tego, żeby jednak przesiadł się na ten samochód nieco bardziej czystszy? No i uwaga, niespodzianka. Od przyszłego roku, właściwie od stycznia, czyli już niedługo, więc czekajmy, że w drugiej połowie roku nagle sprzedaż samochodów troszkę podskoczy, bo uwaga, pomysł, znaczy pomysł, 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 nie pomysł, no coś, co się zmieni od pierwszego stycznia. Górny limit odpisu amortyzacyjnego na samochód w firmie, e, przekracza, którego emisja przekracza, z tego co pamiętam, chyba pięćdziesiąt pięć gramów na sto kilometrów, czyli wszystkich poza hybrydami plug-in i elektryków, e, to sto tysięcy złotych. Każdy droższy samochód już będzie poza tym limitem, więc tak czy inaczej kupimy droższy, odliczymy tylko od stu tysięcy złotych, cała reszta w piach. Więc na pewno napędzi to sprzedaż bardzo ekologicznych, zeroemisyjnych hybryd plug-in, które w trybie miejsko-podmiejskim nie zużywają w ogóle paliwa, bo każdy rozsądny użytkownik takiej hybrydy plug-in ładuje ją kiedy tylko się da, żeby wykorzystać możliwości napędu hybrydowego, właściwie napędu hybrydowego, hybrydowo-elektrycznego, hybrydy plug-in, naładować, jeździć, jeździć w elektryku, tylko w trasie pojechać w tym e, trybie hybrydowym za pomocą silnika spalinowego. No tylko mam wrażenie, że ci, co na to wpadli, nie mają zielonego pojęcia, jak typowy użytkownik hybrydy plug-in z niej korzysta. Już było wiele badań pokazujących, że w sumie to po raz pierwszy korzysta taki użytkownik z tego samochodu w momencie odebrania samochodu z salonu, kiedy wyjeżdża z salonu i może ma naładowany akumulator, a potem, mówiąc kolokwialnie, kładzie na to lachę, bo nie będę ładować, nie będę tracić czasu na ładowanie samochodu, tylko sobie po prostu będę jeździć, tankując auto. Pali więcej? Trudno, co z tego? I tak to jest auto firmowe, więc specjalnie mnie to nie, nie, specjalnie mnie to nie, ani ziębi, ani grzeje. Firma płaci za paliwo. Nie będę się przejmować takimi pierdołami jak ładowanie samochodu. Nie będę tracić czasu, nie będę zastanawiać się, gdzie mam to zrobić. Bo i po co? Skoro samochód i tak jedzie. E, więc hybrydy plug-in, ja wiem, pojawiają się teraz nowe hybrydy plug-in, które w trybie czysto elektrycznym przejeżdżają nawet ponad e, sto kilometrów. I okej, tutaj może klienci będą te samochody ładować, żeby jeździć taniej, szybciej, przyjemniej, ale wątpię, tak czy inaczej, mimo wszystko.
Bo po prostu ludziom się nie będzie chciało, bo jesteśmy zbyt leniwi. No i okej, przepisy jedno, ee, ludzie drugie, więc nagle się okaże, że rośnie sprzedaż hybryd plug-in, yy, która wcale nie ma wpływu na jakość powietrza w miastach, czy też w strefach czystego transportu, bo takie już są, bo ludzie i tak tych samochodów nie ładują. Ale mamy kolejny, kolejny taki kamyczek pokazujący, że pomimo tego, że wiele osób nie jest gotowych, nie jest gotowych mentalnie, nie chce, sprzeciwia się yy, samochodom elektrycznym, to dojdziemy do takiego momentu, że po prostu nie będziemy mieć wyboru. Bo oczywiście nikt tego nie zakaże. Okej, super, nie ma zakazu sprzedaży samochodów spalinowych, ale firmy flotowe nie mogą do swoich flot kupować samochodów innych niż elektryczne. Dziękuję bardzo. Tada! Więc skoro flotówki mogą kupować tylko elektryki, no to rynek wtórny, który, umówmy się, też jest w dużej mierze e, zasilany pojazdami poflotowymi, pokontraktowymi, poleasingowymi, po wynajmie, też w końcu zrobi się elektryczny, a z drugiej strony, jak tylko e, floty będą, jak floty będą mogły jeździć tylko elektrykami e, i tylko elektryki będą mogły kupować, to żadnemu producentowi nie będzie się opłacało produkować samochodów dla dwudziestu do trzydziestu procent klientów, bo będą produkować samochody dla tej większości, która stanowi u nich większość przychodów, umówmy się. Efekt? Chcąc, nie chcąc, jak będziemy chcieli zmienić samochód, wybór będzie mógł być tylko jeden: auto elektryczne. Tutaj tak samo właśnie, i to mowa o Unii, tak? Bo w Polsce no, robi się dokładnie tak samo, tak? No, powoli zaczynamy, przechodzimy. Powolutku, małymi kroczkami. To tylko malutka cegła. To tylko jedna cegła. It's just another brick. Jedna cegiełka. Jedna cegiełka. Ale od czegoś to się zaczyna. Od czego się zaczyna? Od tego, żeby zachęcić floty, większe, mniejsze, no te firmowe samochody po prostu. I tu mowa nie tylko o flotach, mowa również o jednoosobowych działalnościach gospodarczych. Zachęcić do tego, że no nie, no nie opłaca się tobie kupować samochodu spalinowego, nie opłaca się tobie kupować samochodu, który emituje więcej niż pięćdziesiąt pięć gramów C O dwa na każdy kilometr. Dlaczego? No bo jak kupisz takie auto, no to skorzystasz tylko ze stu procent, ze stu tysięcy jego wartości. No i uwaga.
I co wtedy? No, wtedy nagle się okaże, że nawet jednoosobowe działalności gospodarcze będą skłaniały się do tych samochodów nieco bardziej elektrycznych, uelektry-, zelektryfikowanych, bo zwykła hybryda się już też w to nie złapie. E, złapie się to tylko w hybryda plug-in, która, umówmy się, tą emisję C O dwa ma tylko i wyłącznie podczas testów homologacyjnych i tylko wtedy. W innym przypadku, w takiej codziennej, standardowej jeździe, emituje więcej niż pięćdziesiąt pięć gramów na sto kilometrów, ale homologacyjnie będzie pięćdziesiąt pięć gramów, wszyscy będą zadowoleni. Nie tędy droga według mnie. Zachęty? Zachęty też nie są dobrą drogą, bo działają tak, jak działają. Sprzedaż rośnie, jak jest zachęta, jak kończy się zachęta, to sprzedaży nie ma. Więc dużo rozsądniej po prostu zrobić, uwaga, teraz będzie ciekawe, dużo rozsądniejszym wyborem dla producentów według mnie byłoby zrobienie normalnego, dobrego samochodu elektrycznego za rozsądne pieniądze, czyli umówmy się, bez dopłat w cenie samochodu spalinowego, tak, bez dopłat. Chodzi o to, żeby ten samochód elektryczny, który jest tak dobry, genialny, cudowny, e, i nie mówię, że nie jest, bo uwielbiam jazdę elektrykami, ale chodzi o to, żeby ten samochód bez żadnych dopłat, preferencji, e, programów państwowych zachęcających ludzi do przesiadki na elektryki, kosztował tyle, co auto spalinowe. I nie mówię teraz o podnoszeniu cen samochodów spalinowych, bo to też nie jest tędy droga, tylko uwaga, zrobienia, zaprojektowania, dobrze, dostarczenia klientowi końcowemu samochodu elektrycznego, który parametrami użytkowymi nie będzie odstawał od konkurenta, a nawet tego samego modelu, tej samej marki, z tego samego segmentu, w tym samym rozmiarze, który będzie miał do tak, do, dokładnie takie same parametry, jeśli chodzi o mm, zasięg głównie, umówmy się, głównie zasięg. Bo ja nie chcę, nie potrzebuję w samochodzie elektrycznym trzystu, dobrze, dwieście, dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzystu czy czterystu koni. Po co? To i tak nie ma sensu.
Nie ma nigdzie opcji, żeby legalnie wykorzystać tą moc w stu procentach. Przyspieszanie od zera do setki w kilka sekund może to bawić na początku. Ale ja bym chciał taki zwykły, normalny samochód elektryczny, który osiągami jest porównywalny z samochodem spalinowym. Tak, teraz jeśli, jeśli obejrzy to jakiś fan samochodu elektrycznego, to będzie e, zaskoczony, znaczy nie będzie zaskoczony, tylko będzie e, no zdziwiony z jednego prostego powodu, no bo przecież to jest największa zaleta samochodów elektrycznych, że one osiągami odstają od spalinowych. No tylko w takiej codziennej jeździe to nie ma najmniejszego znaczenia. Teren zabudowany pięćdziesiąt, poza zabudowanym dziewięćdziesiąt, autostrada sto dwadzieścia, sto czterdzieści, dziękuję bardzo. Więc teraz uwaga. Zróbcie taki zwykły samochód elektryczny, który będzie jeździł tak samo jak auto spalinowe. Nie musi być szybsze, bo i po co. Będzie miał dokładnie takie same parametry, jeśli chodzi o zasięg, o czas ładowania i zapewniam Was jednej rzeczy. Wtedy, jak ten samochód będzie w takiej samej cenie jak auto spalinowe, nikt nie wybierze spalinowego. No bo skoro mogę mieć coś, co teoretycznie powinno się mniej psuć, teoretycznie, ma takie same osiągi i jest tańsze w eksploatacji, to wybieram to. No tylko jeszcze nikt takiego samochodu elektrycznego nie zrobił. Jak ktoś zrobi, pozamiata rynek. Ale na to jeszcze chwilę poczekamy. Tymczasem oczekujmy kolejnych wspaniałych pomysłów rządów i organizacji sprawiających, że firmy, które produkują samochody, producenci samochodów, sami na dobrą sprawę nie wiedzą, co mają robić. Bo taka jest sytuacja. Elektryki, tak, elektryki, przestawiamy się na elektryki. Nie, no może jednak nie, może, może pozwólcie nam produkować trochę dłużej te samochody spalinowe. Okej, pozwalamy, a nagle nie, nie pozwalamy. Znaczy nie, w sumie to pozwalamy, ale firmy mogą kupić tylko i wyłącznie auto elektryczne. Kurtyna opadła. Nie ma zakazu, ale w sumie jest. Czekam na wasze komentarze. I zachęcam do subskrypcji, jeśli ktoś dotrwał do końca. Bo fajnie. Dziękuję.